Koma to kosmos, to komunikacja.
Komórkami, aparatami i kamerami kręcimy nasze podróże oraz nasze życie za granicą. Jest to fajne, to przyślijcie to do Polonii w Komie. Polonia jest w Komie. W twoim domie.
Życzę Państwu przyjemnej podróży.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
To jest 100. odcinek Polonii w Komie. Dzień dobry, witam serdecznie. Świnoujście, Szczecin, Polska, Niemcy. Dobrze, dobrze, bo nagrywamy właśnie 100. odcinek Polonii w Komie, naszego programu kosmicznego o Polakach za granicą. I wiecie, że Polonia w Komie była już na wszystkich kontynentach. Czy wiecie o tym, że zaliczyliśmy 65 krajów, że w naszych 100 odcinkach pojawiło się 83 nieprawdopodobne osoby?
Nie do wiary. Po prostu jeszcze czegoś takiego nie widziałem.
Dziękuję wszystkim, którzy przysłali nam swoje materiały.
Hello everybody, my name is Matthew Rockefeller. Welcome into my world.
100 odcinków Polonii w Komie. O, jest i nasza ukochana Dorotka, która nie wiedziała nogą stanąć po prawej stronie granicy czy lewej. O, jest i Ronaldo, którego z Robertem Carlosem pomylił z Nowego Jorku nasz przyjaciel.
Czy ty go masz? To był Roberto Carlos.
Jest Ukraina i polski zespół Lubelski Miąższ, który tam dawał świadectwo, jacy jesteśmy świetni. I Afryka, Afryka w kraju Dogonów, gdzie, jak wiadomo, wszyscy wierzą w to, że przylecieli z kosmosu ich przodkowie, by założyć ten wielki, piękny naród. A my zakładamy swój wielki, piękny naród.
Mam na imię Sebastian Matthews na nazwisko. Mój tata jest Anglikiem, moja mama jest Polką.
Nazywam się Monika Grove, mieszkam w Wielkiej Brytanii.
Cześć, nazywam się Kami, mieszkam w Montreuil.
Zamierzam jechać do Wielkiej Brytanii.
Jestem w hotelu, zmieniłam sobie kolor włosów, wyjeżdżam do Las Vegas.
I jak Polak wyjeżdża za granicę, to jakby bardziej uwidacznia się ta jasna strona Polaka. I Polacy za granicą są jacyś strasznie fajni.
Ich komme sehr gerne nach Polen und ich kenne auch viele Polen.
Ja uważam, że Niemiec nie ma tej fantazji, którą ma Polak. Polak ma fantazję, on kocha z fantazją.
No to chodzi o ludzi, a nie o krajach tak naprawdę.
Ja nie mogę do końca się zdecydować, czy ja należę do Polski albo do Niemiec. Tak jak ta szpara tu.
Jestem zawsze jakby w środku Polakiem, ale ma to różne jakby warstwy farb.
Zawsze jak rysuję te moje miasta, to gdzieś musi się pojawić Kazimierz Dolny.
Jak wyjeżdżamy, to się trzeba pokazać z jak najlepszej strony.
Tak jest, kochani, robimy to. I w naszej Republice Niepodległych Wariatów Polonijnych dzieją się piękne rzeczy.
Ten orzeł jest dla mnie bardzo ważny. Ja nigdy z Polski na stałe nie wyjadę. Wyjadę tylko na święta odwiedzić moich braci.
To pierwsza setka. Dorobiliśmy się pierwszej setki, szykujemy się już na następną, to będzie za kilka miesięcy, nadajemy codziennie o 21:40 w TV Polonia. Coś wam powiem. To nie jest długi program, a jednak tak wiele osób zatrzymało mnie na ulicy różnych miast Polski, świata, dworców, lotnisk i opowiadało mi o tym, co widziało w naszym programie. Niech wam się nie wydaje, że to leci w kosmos, na którym nikt nie zawiesi oka. Oglądamy to otwartymi oczami.
To jest projekt Polonia w Komie. Nasz telewizor. Wasza telewizja.
To kosmos, to komunikacja. Płynie prąd w komie z miasta do miasta.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, a za tobą idą i chłopcy malowani, i ułani, i jedna kulawa pani. Oh.